Paweł Stawarczyk, witam serdecznie. Starsza pani podbija świat, angielski dla seniorów. Tutaj jest lekcja zerowa tych powiązań, żeby po prostu pokazać, o co chodzi. Natomiast dopiero może przy 200 ja będę więcej takich publikować. Zobaczymy. Natomiast starsza pani już sobie może od razu sama takie tworzyć. Jak powiemy jedzenie? Food. Jak powiemy owoce? Fruit. Pamiętamy, że fruit to może być owoc albo owoce. Jak powiemy jabłka, pomarańcze, banany? Apples, oranges, bananas. A jak powiemy jagody różnego rodzaju, zbiór jagód i z nich powiemy truskawki, maliny. Berries jako zbiór różnych jagód i między innymi strawberries, truskawki, raspberries, maliny. Jak powiemy orzeszki ziemne? Peanuts. Peanuts. Jak powiemy warzywa? Vegetables. I teraz pamiętamy, że warzywa mają końcówkę S w liczbie mnogiej, vegetables, fruit, owoce nie mają końcówki S. Jak powiemy ogórki, pomidory? Cucumbers, tomatoes. Mamy więc zbiór jedzenie, żywność, podzbiór owoce, w tym podzbiór jagody. Mamy też w zbiorze jedzenie podzbiór warzywa. A teraz powiedzmy sobie jajka. Eggs. A teraz z tego wszystkiego można zrobić sałatki. To jak to powiemy? Salads. Jak powiemy ciasto? Cake. No i to wszystko można trzymać w lodówce.
Fridge. No i teraz oczywiście dalej można iść. Te sałatki, znamy różne nazwy sałatek, więcej znamy owoców i warzyw, znamy różnego rodzaju ciasta. No i tak można to dalej rozbudowywać. Zachęcam starszą panią, żeby przerobiła sobie lekcję jeszcze raz i stworzyła sobie taką siatkę połączeń. Jak powiemy portfel? Wallet. W portfelu są pieniądze. Money. Z portfelem wiąże się też nasze cudeńko, nasza paszportówka. Neck wallet. No i w takim cudeńku możemy trzymać paszport, kartę pokładową, długopis. Passport, boarding pass, pen. Taki portfel i paszportówka mogą mieć kieszeń. Pocket. No i teraz w 90. mieliśmy kieszenie zewnętrzne, kieszenie wewnętrzne. Outside pockets, inside pockets. Torba. Bag. A teraz torba podróżna, walizka, plecak. Travel bag, suitcase, backpack. A teraz torebka damska, cudeńko, paszportówka. Handbag, neck wallet. No i teraz te wszystkie torby mają kieszeń. Pocket. No i do tej kieszeni można włożyć klucz, zegarek. Key, watch. Można włożyć okulary słoneczne albo aparat fotograficzny.
Sunglasses, camera. No i mieliśmy już, te kieszenie mogą być zewnętrzne albo wewnętrzne. Outside pockets, inside pockets. Kieszeń też może być górna kieszeń, przednia kieszeń, boczna kieszeń. The top pocket, the front pocket, the side pocket. No i teraz chcemy używać tych słówek w wyrażeniach. Uczenie się samych list słówek to jeszcze jest niestety za mało. Chcemy używać je w wyrażeniach jakichś konkretnych. Więc na przykład włożyć jakiś klucz do kieszeni. To put a key in the pocket. Wyciągnąć ten konkretny aparat fotograficzny z plecaka. To take the camera out of the backpack. Jak powiemy szafa na ubrania w Europie, a później w Stanach Zjednoczonych? A wardrobe, a wardrobe, a closet, a closet. To mamy taką szafę. I jak powiemy teraz koszulka z krótkim rękawem, sweter, t-shirt, sweater. A taka szafa ma szuflady, jak powiemy, szuflada? Drawer, drawer. I do takiej szuflady możemy włożyć klucz albo zegarek. Key, watch. Możemy też włożyć aparat fotograficzny albo okulary słoneczne. Camera, sunglasses. Uczyliśmy się tego w 98, później nie używaliśmy. Przechowywanie, składowanie, magazynowanie, storage. No to mamy kilka rodzajów już takiego storage.
Możemy przechowywać rzeczy w szafie. Wardrobe, closet. Możemy przechowywać rzeczy w różnego rodzaju torbach. Bag. Jedzenie przechowujemy w lodówce. Fridge. I teraz możemy coś tam włożyć albo coś stamtąd wyciągnąć. Widzimy, że sama lista słówek jeszcze nie wystarczy. Chcemy mieć jakieś wyrażenia z tymi słówkami. W 80. mówiliśmy, jak powiedzieć włóż mi. To jak powiemy? Włóż mi klucze do przedniej kieszeni torebki. Nie ma co się stresować, jak się nie udało od razu. Mówiliśmy o tym, że to tak od razu nie wyskoczy nam. To jest wszystko kwestia ćwiczeń i powtórek. Put the keys in the front pocket of my handbag. Put the keys in the front pocket of my handbag. Pamiętamy, uczyliśmy się, że to my handbag po polsku powiemy włóż mi klucze do torebki. Wyciągnij, wyjmij sweter z szuflady w szafie. Take the sweater out of the drawer in the wardrobe. Take the sweater out of the drawer in the wardrobe. Mieliśmy też trochę istot żywych, jak powiemy mężczyzna, kobieta. Man, woman. Jak powiemy chłopiec, dziewczynka. Boy, girl. Pies, kot. Dog, cat. A jak powiemy krowa? Cow. Mieliśmy kwiat, kwiatek. Flower. Mieliśmy book. God. A mieliśmy facet.
Guy. A jak powiemy babcia? Grandma. A mieliśmy wrzos. Heather. Mam nadzieję, że starsza pani się dobrze bawiła. Pamiętamy, nie stresujemy się, jak nam nie wyszło za pierwszym razem. To tak od razu nie wyskoczymy, uczyliśmy się o tym. Jest to kwestia po prostu powtórek i kroczek po kroczku uczenia się. A teraz starsza pani sama sobie może wziąć papier, pokroić na kawałki i układać takie powiązania ze słownictwem, które już przerobiliśmy. Ja będę może tworzyć takie widełka dopiero po 200. przygodzie. Tutaj bombonierka dla pani Małgorzaty z podziękowaniem za wyłapanie literówki w poprzednim widełku. Dzięki temu w tym widełku mogłem już to zrobić poprawnie. I teraz już więcej nie będę dziękować nikomu tak specjalnie w widełkach. Chciałem to zrobić po to, żeby pokazać, że nie obrażam się, a wręcz przeciwnie, cieszę, jeśli ktoś coś takiego wyłapie. Od tej pory dziękować będę tylko w komentarzach.